Mieszkańcy Jasienicy obawiają się, że w pobliżu ich domów powstanie szkodliwy zakład utylizacji opon albo kolejne składowisko odpadów. Przy ulicy Piotra i Pawła pojawiły się już maszyny i tabliczki z napisem teren budowy. Właściciel terenu dzierżawionego od Skarbu Państwa rozpoczął prace porządkowe. To wzbudziło niepokój mieszkańców Jasienicy. Społeczność integruje się i zbiera podpisy pod petycją wstrzymania inwestycji. Obawy budzą względy ekologiczne i bezpieczeństwo.
W okolicy naszego ładnego osiedla, które zaczyna się rozwijać w jakiś sposób, pięknieje, są budowane składowiska śmieci, stwarzane, jak również inwestycja, która ma powstać. No nie wiem, czy ktoś się zastanawiał nad tym, że to jest blisko Polgaz, jest blisko, są blisko zakłady chemiczne, czyli to na pewno nie będzie służyło mieszkańcom i ich zdrowiu.
Głos w sprawie zabrali także okoliczni przedsiębiorcy. Ich zdaniem zakład pirolizy opon, który miałby tu powstać, będzie wdrażać technologię szkodliwą dla środowiska.
Próba zgromadzenia setek tysięcy opon, próba przerobu tych opon w sposób dotychczas nie stosowany ani w Europie, a tym bardziej w Ameryce. Natomiast rzeczywiście stosowany w krajach trzeciego świata może spowodować zagrożenie środowiska i to nie tylko środowiska dla mieszkańców Jasienicy, ale dla mieszkańców całego regionu.
Obawy budzi także możliwość składowania surowca. Wszyscy wynieśli gorzką lekcję z działalności Ekoramy. Właściciel odpadów mimo wyroku sądowego do dziś ich nie wywiózł. Starostwo, które zarządza tym terenem, nie posiada środków, by to uczynić. Podejrzanych składowisk przybywa, bo wiele terenów przeznaczonych jest na działalność przemysłową.
Za moim domem jest z kolei wysypisko plastików wszelkiego rodzaju tworzyw sztucznych, które niby miały być przetwarzane, ale na razie są hałdowane, gromadzone i czy to kiedyś będzie użyte, to nie wiadomo. Ja mam obawę, że mamy powtórkę z ulicy Kamiennej.
Społeczeństwem zawrzało, kiedy zobaczyli pracujące maszyny. Właściciel najprawdopodobniej porządkuje teren, gdyż starostwo nie wydało żadnych pozwoleń budowlanych. Niepokój nakręca też fakt wpłynięcia do starostwa zgłoszenia o postawienie ogrodzenia.
Złożyli takie zgłoszenie siódmego, siódmego października i trwają proceduralne sprawy związane z ewentualnym, ewentualnym rozpatrzeniem i, i, i tego zgłoszenia za lub przeciw. Tak?
Mieszkańcy zwracają się do burmistrza, by cofnął decyzje środowiskowe, które wydała gmina. Urzędnicy tłumaczą, że nie mieli innego wyjścia, gdyż opiniowali je eksperci.
W kwestii środowiskowej, całego procesu, który za tą decyzją się kryje, kontaktowaliśmy się z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, a więc tym organem tutaj pana marszałka, który bezpośrednio mógł i pewnie dokonał skrupulatnej analizy. I y, y, oczywiście jeszcze powiatowy inspektor sanitarny też tutaj przy tej decyzji uczestniczył. No i całość tych dokumentów w całym postępowaniu nie budziło żadnych na tym etapie wątpliwości na tyle formalnych, ażeby burmistrz miał podstawy do tego, żeby tej decyzji nie wydać.
Wydawanie decyzji środowiskowej trwało dwa lata. Najwięcej niepokoju budzi fakt, że podobne inwestycje mają prawo powstać na tych terenach.
Zakłada to miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Do tematu wrócimy w programie Nasze Sprawy.